Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam wek wędkarza w puszce łatwo otwieralnej. Oczywiście jak ktoś nie jest wędkarzem, to spokojnie takie coś może jeść bez żadnego problemu. Jest to produkt firmy Marlej. Mamy tego tutaj 300 gramów. Kaloryczność tego to 157 kilokalorii na 100 gramów produktu, czyli cała puszeczka to jakieś 471 kilokalorii, więc powiedzmy nie jest zbyt może dużo. Można to oczywiście jeść na zimno lub na ciepło, z dodatkami, bez dodatków, jak tam sobie kto woli. Każdy sobie może wybrać, jak mu bardziej pasuje takie coś do zjedzenia. Oczywiście jeśli chodzi o skład, to oczywiście skład jak zwykle z tej firmy jest bardzo dobry, żadnych dziwnych e-składników, żadnych konserwantów. Mamy tu jedynie mięso wieprzowe 40%, mięso indycze 39% i mięso drobiowe 20%, a dalej mamy sól i przyprawy naturalne, których jakiś nie podali. Wiadomo, tajemnica firmowa. No tutaj mamy też podane, że wędkarze sobie wędkują i się zajadają taką puszką, chociaż nie muszą być wędkarzami. Więc otwieramy, sprawdzamy, jak to wygląda i jak to smakuje. Oczywiście mięso nie jest jakąś tą mielonką czy coś w tym rodzaju. Zazwyczaj tu są takie większe kawały, więc nie jest to zmielone, ani nawet grubo zmielone, tylko po prostu powciskane w większe kawałki mięsa. No w tym przypadku akurat trzy rodzaje, więc fajnie. Tak to wygląda z bliska. Tłuszczyku tutaj nie widać, ale widać za to sporo tej galaretki, którą akurat ja lubię, więc dla mnie jest w porządku. I od razu od niej zaczynamy. Dobra, nieprzesolona. Żeby tu pokazać, jak to wygląda, że to są większe kawałki mięsa. Bardzo dobre, soczyste. No tu w zależności też, jakie mięso się trafi, bo one nie są zmielone wszystkie trzy naraz, tylko pewnie powkładane w różne miejsca, różne mięso. To w zależności gdzie się jakie trafi. No z tej strony były jakieś troszeczkę inne. Tu jest już jakieś tłustsze.
No to bardziej było drobiowe. To mi się wydaje, że bardziej wieprzowina. Z tej strony jakby. No i tu odchodzą właśnie takie całe kawały. Jak widać, jest to normalne, zwykłe mięso, nie żadna mielonka. No i takie coś nawet smakuje bez doprawiania, w takiej postaci na zimno, bez niczego nawet. Spokojnie nawet można taką całą konserwę wciągnąć. No ale ja oczywiście mam dodatki w postaci chleba oraz ogóreczka. W sumie wystarczyłby tylko wyłącznie sam ogórek, no ale mam taki chleb, to muszę go zjeść. Samo tutaj mięso, różne rodzaje mięsa bardzo dobrze smakują. Chyba dzięki tej galaretce jest to wszystko takie mocno soczyste. No i w zależności na jakie mięso się natrafi, to takie będziemy mieli smaki. Troszkę tam drobiowe, czy tam indycze jest inne niż te wieprzowe. No niestety wadą tej konserwy jest wysoka cena. No ale w typowym sklepie, markecie na pewno nie kupimy z taką zawartością, czyli 3 rodzaje mięsa. No i ciężko też trafić taką bez konserwantów, chociaż oczywiście takie są. Też są zazwyczaj droższe od innych, no ale nie w takiej formie jak tutaj jest. Tamte są zazwyczaj albo mocno zmielone, albo grubo zmielone. Tu jak ktoś potrzebuje powiedzmy takiego mięsa bardziej w całości, taka konsystencja mu bardziej odpowiada, no to to jest ok. No ale niestety wtedy musi zapłacić za to nieco więcej. Bardzo dobre. No, tu na pewno jest wieprzowina. No tej galaretki też jest całkiem sporo. Tłuszczyku tu gdzieś naokoło, czy na wierzchu nie było widać. Jedynie gdzieś tutaj z tej strony. Prawdopodobnie z drobiu. Tak sądzę.
No, pod względem smakowym konserwa jest jak najbardziej w porządku. Jak komuś pasuje cena, mi akurat cena, no powiedzmy, że mogła być nieco niższa, no ale smakowo jest to bardzo dobre. Jak dla mnie oczywiście. Polecam, jak ktoś chce sobie spróbować. Dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.